Człowiek tak niesamowicie wpływowy, szef Forum Ekonomicznego w Davos, jedzie do kraju zbrodniczego, totalitarnego, którego oczywiście wszyscy tam jeżdżą, bo wszyscy z nimi robią interesy, no ale nawet tam ani pan Scholz, ani pan Macron, ani nikt inny nie pojedzie do Chin, żeby mówić: fajnie, że macie te obozy pracy, fajnie, że stosujecie u siebie pracę niewolniczą, fajnie jest, że rozstrzeliwujecie, że masowy terror wprowadzacie i masową inwigilację i to jest dobre. Natomiast Klaus Schwab jedzie i mówi, chiński system jest wzorcem dla przyszłości świata zachodniego.
Mhm.
I nic się nie dzieje.
Tak, tak. I nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, dalej pozostaje.
Poza tym, że jakaś pani sobie przypomina, że ją kiedyś złapał za kiecę i to jest największa jego zbrodnia. No.
Tak, i teraz wracamy do wystąpienia. To są słowa, to z wprowadzenia, które napisał Klaus Schwab do światowego raportu, corocznego raportu Światowego Forum Ekonomicznego za lata 2003-2024. No i on tam najpierw stwierdził, że świat znajduje się w przededniu głębokiej, systematycznej transformacji i teraz na czym ona polega, czyli na czym polega ta najważniejsza zmiana, która ma się dokonać. Otóż ta zmiana po pierwsze polega na tym, że przechodzimy z epoki industrialnej do wieku no to właściwie należałoby tłumaczyć do wieku sztucznej inteligencji, bo tak można by było to nazwać. No i że teraz tutaj, prawda, jest to przejście, że ludzkość porzuca czas.
Tak.
Najpierw to była epoka, wielka zmiana technologiczna, ale to nie chodzi o wielką zmianę technologiczną, tylko że zmienia się wszystkie wymiary natury i tak dalej, i tak dalej. Straszliwie dużo słów. Teraz o co chodzi z tą sztuczną inteligencją, która ma być rzekomo tym radykalną przemianą, która całkowicie zmieni nasz świat, bo to jest pierwszy punkt, czyli przejście od epoki przemysłowej do epoki sztucznej inteligencji.
Sztucznej inteligencji, ale to nie znaczy, że przemysł zniknie. Nie, ja bym to streścił tak słowami z filmu Shrek. Mam sztuczną inteligencję i nie zawaham się jej użyć.